Zainspiruję dzisiaj Państwa do zaprzyjaźnienia się z marchewką. Jest to jedno z podstawowych warzyw, które stosujemy codziennie w naszej kuchni, ale czasami niestety ludziom zdarza się o tym zapominać. Teraz na wiosnę myślę, że ten cudowny kolor i ta piękna młoda marchewka, ale również jej drogocenna natka, i o tym dzisiaj również porozmawiamy, jako sok, jako dodatek do różnego rodzaju zup, warzyw pieczonych, duszonych, nie tylko będzie znakomitą ozdobą naszych stołów, ale również będzie pełniła fantastyczne właściwości prozdrowotne, przede wszystkim przeciwzapalne, przeciwutleniające, dzięki bogactwu zawartych substancji odżywczych, głównie karotenoidów. Co to są te karotenoidy? Są to substancje zawarte na przykład w marchewce, w kolorowej papryce, o niej będzie poświęcone zupełnie inne nasze spotkanie poświęcone. Natomiast dzisiaj porozmawiamy o luteinie, zeaksantynie, o alfa i beta karotenoidzie, czyli prowitaminie A, która będzie przekształcona w naszym organizmie do witaminy A, a bez witaminy A nie funkcjonuje nasz wzrok. My jesteśmy teraz właściwie, mogę powiedzieć, zdani na media społecznościowe, które nas komunikują, dzięki którym możemy teraz być z Państwem w łączności, przekazywać wiedzę. Ale ślęczenie całymi godzinami nie tylko nas, dorosłych, ale również dzieci, młodocianych, starszych osób przy urządzeniach emitujących niekorzystne dla nas światło niebieskie, a pozbawia nas to światła, dostępu światła czerwonego, myślę, że warto tutaj wspomnieć właśnie o wzroku, który jest coraz słabszy, coraz więcej młodych osób ma z tym problemy. Zatem wykorzystanie marchewki, na przykład w postaci soków, z dodatkiem jabłka szarej renety, bądź też kwaśnej cytryny, limonki, grejpfruta, będzie to znakomite połączenie i niesamowita wartość prozdrowotna. Zatem karotenoidy jako podstawowe antyutleniacze, czyli usuwamy dzięki nim wolne rodniki, stan zapalny, wszelkiego rodzaju problemy zapalne w naszym organizmie. Czyli można powiedzieć, że marchewka Pomaga nam w usuwaniu tego, co nas boli, co generuje nam problem zdrowotny. Zawiera ona również drogocenny likopen, to jeden z podstawowych antyutleniaczy. Natomiast co możemy zrobić z natką pietruszki? A możemy na przykład ją zaparzać bądź również w postaci surowej dodawać do soków. Osoby, które mają problemy z przyzębiem, tak samo jak w przypadku goździków, o których już mówiłam, i naparów goździkowych, mówiliśmy również o właściwościach antyoksydacyjnych kopru włoskiego, tutaj dzisiaj z dodatkiem melisy. Tak samo możemy sporządzić napar z natki pietruszki bądź dodać ją do wyciskanego soku, na przykład z zielonej pietruszki, albo połączyć natkę z korzeniem pietruszki. Lub napar zastosować do picia przy różnego rodzaju problemów z przyzębiem, z paradontozą, ale także u osób, które mają nieświeży oddech, mają problem na przykład palacze z permanentnym, przewlekłym stanem zapalnym jamy ustnej. Oczywiście pominąwszy ten temat, bo zachęcam do tego, aby odzwyczaić się od tego niezbyt przyjemnego nałogu, który dostarcza do naszego organizmu ogrom toksyn, ale może o tym kiedy indziej. Natomiast napary z natki pietruszki na pewno przyniosą nam tutaj właściwości prozdrowotne, przeciwzapalne, czyli antyseptyczne, antyrodnikowe. Wykorzystujmy zatem bogactwo tej rośliny każdego dnia w naszej kuchni. Młoda marchewka oraz w ogóle surowa marchewka ma bardzo niski indeks glikemiczny. W momencie, kiedy ją udusimy, ugotujemy z niej zupę, bądź też na przykład zrobimy na parze, czyli w ogóle poddamy obróbce termicznej, ona ten indeks nieznacznie podnosi. Mówię w tej chwili do ogółu ludzi, nie mówię jednostkowo o problemach naszych zdrowotnych, bo czasami musimy ten indeks glikemiczny stanowczo obniżyć. Niemniej jednak surowa zawsze bezpieczna, przecież podajemy ją nawet małym dzieciom. I zawsze wykorzystujemy marchewkę jako taki podstawowy sposób odżywiania przy wszelkiego rodzaju problemach gastrycznych. Pierwsza zawsze idzie nam z pomocą marchewka i niech tak będzie każdego dnia. Wykorzystujmy tą wartość prozdrowotną tej niesamowitej rośliny.